64 lata temu, w ciągu zaledwie 19 dni powstał film, który stał się ponadczasowy i przeszedł do historii kina zarówno dzięki formie, w jakiej został nakręcony, jak i dzięki treści, która wypełnia całe jego 96 minut. I to właśnie o treści filmu 12 gniewnych ludzi chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów. Zostańcie ze mną. Od razu chciałbym zaznaczyć, że dzisiejszy materiał będzie zawierał ogromne spoilery z filmu, więc jeżeli ktoś jeszcze nie widział 12 gniewnych ludzi, a chciałby ten film obejrzeć, to niech najpierw zapozna się właśnie z tym filmem, a później wróci do mojego materiału. Film przedstawia okoliczności narady członków ławy przysięgłych, którzy rozpatrują kwestię winy bądź niewinności chłopaka oskarżonego o zabójstwo własnego ojca. Nie znamy okoliczności procesu, wiemy w zasadzie jedynie tyle, że werdykt musi być jednogłośny, to znaczy cała dwunastka musi opowiedzieć się albo za winą, albo za niewinnością oskarżonego. W przypadku, kiedy zadecydują o winie oskarżonego, ten zostanie skazany na karę śmierci. W przypadku, kiedy cała dwunastka opowie się za niewinnością chłopaka, zostanie on uniewinniony. Początkowo atmosfera w pokoju narad jest dość luźna. Panowie, bo cała dwunastka to w tym przypadku mężczyźni, rozmawiają o zupełnie przyziemnych sprawach. O swojej pracy, o tym, że niedługo jest mecz baseballowy, że ta narada i głosowanie to w zasadzie formalność, że chłopak jest winny i że za chwilę będą mogli rozejść się do domów. W początkowych fragmentach dowiadujemy się również, że w dniu, kiedy odbywa się narada, jest niesamowicie gorąco. Padają słowa, że jest to najcieplejszy dzień lata. I pozornie mogłoby się wydawać, że jest to kwestia nieistotna, natomiast poczekajcie, bo jeszcze do niej wrócę i być może okaże się, że wcale nie jest to bez znaczenia. Głosowanie jest jawne i przewodniczący prosi po prostu przysięgłych, aby ci, którzy uważali, że oskarżony jest winny, podnieśli ręce. Ręce podnosi 11 przysięgłych. Podczas tej sceny możemy zauważyć pewną interesującą rzecz. Otóż nie wszyscy podnoszą ręce jednocześnie. Kilkoro przysięgłych faktycznie robi to bez zastanowienia, natomiast niektórzy wyczekują, spoglądając na innych, chcąc dowiedzieć się, jaką decyzję podjęli. Czy byliście kiedyś w sytuacji, że będąc w grupie mieliście odmienne zdanie na jakiś temat i właśnie ze względu na to, że byliście w swoim poglądzie osamotnieni, zmieniliście go w taki sposób, aby nie odstawać od reszty grupy? Mechanizm konformizmu, czyli zmiany zachowania bądź opinii danej osoby pod wpływem czy to wyobrażonego, czy to rzeczywistego nacisku ze strony grupy, w swoim klasycznym już eksperymencie doskonale zobrazował Solomon Asch. Uczestnik eksperymentu trafiał do ośmioosobowej grupy, której uczestnicy mieli po kolei decydować, który z odcinków A, B czy C jest identyczny pod względem długości z odcinkiem X. Zadanie było na tyle łatwe, że uczestnicy, wykonując je wcześniej w pojedynkę, właściwie się nie mylili.
Sytuacja zmieniała się jednak, kiedy w grupie złożonej z 7 podstawionych osób będących pomocnikami eksperymentatora i jednej nieświadomej tego osoby, pomocnicy eksperymentatora jeden po drugim wskazywali błędną odpowiedź. Ash w swoim eksperymencie dowiódł, że aż 3/4 uczestników badania, którzy nieświadomi byli tego, że jest ono wyreżyserowane, przynajmniej raz podało błędną odpowiedź, aby podporządkować się reszcie grupy. Natomiast ogólnie aż 37% badanych dostosowywało się do błędnej opinii grupy. Na początku filmu dowiadujemy się również, że nie dla wszystkich przysięgłych jest to rola nowa, że niektórzy z nich mieli już okazję zasiadać w ławie przysięgłych i to mogło mieć dość istotny wpływ na to, że niektórzy ulegli presji tej grupy. Wynika to z tego, że grupie łatwiej jest wywrzeć nacisk, łatwiej jest wywrzeć presję na jednostkę, kiedy znajdują się w niej osoby uznane za ekspertów. Nie trudno sobie wyobrazić, że te osoby, ci mężczyźni, którzy już po raz któryś byli przysięgłymi, mogli w oczach osób nowych uchodzić właśnie za ekspertów, właśnie za osoby doświadczone. Zatem osoby nowe, będące po raz pierwszy w tej sytuacji, mogły głosować w taki sposób, aby upodobnić się do tych bardziej doświadczonych, aby zyskać ich sympatię, zyskać ich aprobatę, co z kolei związane jest ze zjawiskiem normatywnego wpływu społecznego. No dobrze, uleganie uleganiem, ale jeden z przysięgłych tej presji nie uległ i w opozycji do 11 pozostałych opowiedział się za niewinnością oskarżonego. Co ciekawe, przysięgły numer 8, bo nie znamy ich personaliów, wcale nie manifestuje jakoś szaleńczo swojego zdania. Twierdzi tylko, że chce jedynie porozmawiać, że nie wie, czy chłopak jest niewinny, natomiast zdaje sobie sprawę, że tutaj chodzi o życie człowieka i ewentualna pomyłka nie może wchodzić w grę. Że chodzi o życie człowieka, który pomimo swojego młodego wieku już doświadczył wiele przykrości. W młodym wieku stracił matkę, przez wiele lat przebywał w sierocińcu, był poniżany, był bity przez ojca, który również wchodził w liczne konflikty z prawem. Zatem możemy zauważyć u przysięgłego numer 8 taką świadomość tego, że taka w cudzysłowie mało kolorowa przeszłość może determinować pewne zachowania, może wpływać na to, w jaki sposób człowiek zachowuje się później. Jednocześnie nie jest to w żaden sposób usprawiedliwianie tego ewentualnego czynu, którego dopuścił się ten młodzieniec. Natomiast jest to taki powód, dla którego warto dać temu chłopakowi, warto poświęcić mu trochę więcej czasu niż to jedynie 5 minut na głosowanie. Że biorąc pod uwagę to, ile w swoim życiu przeżył, należy mu się rzetelny proces i rzetelna dyskusja na temat jego ewentualnej winy bądź niewinności. Że ewentualna pomyłka i wysłanie go na krzesło elektryczne w zupełności uniemożliwi mu doświadczenie jakiegoś normalnego, spokojnego życia i uwolnienia się od tych wszystkich demonów przeszłości.
Już na początku dyskusji, która rozgorzała po tym niejednomyślnym głosowaniu, zauważyć możemy, że część mężczyzn, którzy opowiedzieli się za winą oskarżonego, albo nie potrafi uzasadnić tego, dlaczego przyjęli taką postawę, a jeżeli próbują to uzasadniać, to czynią to często w sposób nielogiczny. I tak jeden z przysięgłych stwierdza, że w zasadzie myśli, że oskarżony jest winny, dlatego że nie udowodniono mu niewinności. Co jest oczywiście absurdalne, bo nieważne, czy jesteśmy w latach 50. w Stanach Zjednoczonych, czy jesteśmy współcześnie w Polsce, to nie oskarżony ma dowodzić swojej niewinności, ale oskarżyciel winy. Inny z przysięgłych stwierdza z kolei, że w zasadzie od początku był przekonany o winie chłopaka, natomiast później w trakcie procesu szukał jedynie motywu, który potwierdziłby, że dopuścił się takiego czynu. Oczywiście nie stwierdza, że ten motyw znalazł, natomiast już samo przyjęcie takiej kategorycznej postawy na początku może powodować to, że taka osoba później wyłącza się w pewien sposób na przyjmowanie do wiadomości okoliczności, które mogłyby świadczyć o tym, że słuszniejsza jest jakaś inna postawa. W jednym z poprzednich odcinków odniosłem się do zjawiska dysonansu poznawczego i tutaj również można w jakiś sposób do niego nawiązać. Bo przecież jestem przysięgłym, jestem osobą, która pełni bardzo istotną rolę, która decyduje o, w tym przypadku, najwyższej wartości, bo o życiu człowieka. A jednocześnie jestem racjonalny, jestem przecież pewny siebie, więc nie wypada mi zmieniać zdania, bo mogłoby to wydać się nieprofesjonalne. Z czasem dowiadujemy się więcej o przysięgłych i zauważyć możemy, że postawy niektórych z nich kształtowane są przez stereotypy i uprzedzenia. Niektórzy z mężczyzn oceniają chłopaka przez pryzmat jego wcześniejszych konfliktów z prawem. W ich oczach jest on już w jakiś sposób napiętnowany, jest tym gorszym w społeczeństwie. Pojawiają się również bardzo mocne słowa na temat pochodzenia oskarżonego. Jeden z przysięgłych stwierdza, że osoby pochodzące ze slumsów, a właśnie z takiej dzielnicy pochodził oskarżony, to zmora dla społeczeństwa. Inny z kolei stwierdza wprost, że osoby pochodzące ze slumsów to po prostu śmieci. Więc widzimy, że postawy te są bardzo mocno zakorzenione, że są to postawy, które będzie bardzo trudno zmienić, a przede wszystkim są to postawy, które nie tyle utrudniają, co uniemożliwiają obiektywną ocenę sytuacji. Bo pomyślmy, czy ktoś, kto uważa jakąś osobę za śmiecia, będzie próbował doszukiwać się u niej jakichś cech czy jakichś elementów zachowania, które będą świadczyły o tym, że ta osoba nie zrobiła nic złego, czy też mając okazję będzie chciał z niej skorzystać i pogrążyć tę osobę. A mówimy tutaj przecież o pogrążeniu najbardziej skrajnym, czyli wysłaniu tej osoby na śmierć.
I dla człowieka, który nie patrzy przez pryzmat uprzedzeń, oskarżony będzie po prostu istotą ludzką. Natomiast dla osoby tak skrajnie uprzedzonej będzie to zbędny element społeczeństwa, którego po prostu trzeba się pozbyć za wszelką cenę. Uprzedzenia niektórych członków ławy przysięgłych powodują to, że w grupie następują pewne rozłamy. Słowa o osobach pochodzących ze slumsów bardzo mocno uderzają w przysięgłego numer 5, który właśnie dorastał w tego typu okolicy. Co ciekawe, niektórzy z mężczyzn posługują się stereotypami również w stosunku do innych przysięgłych. I tak na przykład jeden ze starszych członków ławy przysięgłych nazywa przewodniczącego smarkaczem, co może być taką przesłanką, która świadczy o tym, że w jakiś sposób kwestionuje jego kompetencje, że uważa go za niedoświadczonego. Natomiast inny z przysięgłych w takich bardzo mocnych słowach zwraca się, w bardzo mocnych i lekceważących słowach zwraca się do najstarszego z mężczyzn, co świadczyć może o takiej negatywnej postawie właśnie w stosunku do osób starszych. Skutkiem tego jest coraz bardziej napięta atmosfera i można mieć uzasadnione przypuszczenie, że ci z przysięgłych, którzy zostali dotknięci tymi krzywdzącymi uwagami, zmieniali później swoje zdanie odnośnie winy oskarżonego być może nie dlatego, że mieli absolutną pewność co do jego niewinności, ale dlatego, że chcieli działać przeciwko tym, którzy ich obrazili. Prawdziwym początkiem rozłamu w grupie jest jednak drugie głosowanie. Wcześniej natomiast mamy bardzo istotny moment związany z zakwestionowaniem dowodu, jakim jest nóż, którym rzekomo chłopak pozbawił życia swojego ojca. Początkowo zakładano, że nóż ten ze względu na swój wygląd, na charakterystykę wykonania, na ogólną estetykę jest w zasadzie jedynym w swoim rodzaju i nie istnieje żadne prawdopodobieństwo, aby ktoś inny mógł posłużyć się takim samym bądź chociażby podobnym nożem. Tezę tę obalił przysięgły numer 8, który dzień przed naradą był na spacerze w okolicy, w której mieszkał chłopak i w jednym ze sklepów gdzieś przy ulicy po prostu zauważył taki sam, niemal taki sam nóż i ten nóż kupił. Co ciekawe, dowiadujemy się, że postąpił on tym samym niezgodnie z prawem, bowiem w owych czasach kupno noży sprężynowych było zakazane. Jednak sam przysięgły przyznaje się do tego, stwierdza, że faktycznie złamał prawo, ale zauważyć możemy w nim taką postawę, że poświęcił się dla wyższej idei, bo czymże w końcu jest kupno noża, chociażby nielegalne, w stosunku do tego, że dzięki temu można być może zapobiec śmierci niewinnego człowieka. Drugie z głosowań jest już niejawne, a przysięgły numer 8 stawia wszystko na jedną kartę. Proponuje, aby głosowali wszyscy oprócz niego, a w przypadku, kiedy wszyscy zagłosują za winą oskarżonego, on przychyli się do tego stanowiska. Co się wydarzyło?
Guilty.
Guilty. Guilty. Guilty. Guilty. Guilty. Guilty. Guilty. Guilty. Not guilty.
I to jest bardzo istotny moment, bo od tej chwili przysięgły numer 8 nie jest już sam, zatem znacznie łatwiej będzie konfrontować oba stanowiska. W dodatku takie wyłamanie się kolejnej osoby skłania resztę grupy do nieco bardziej twórczego myślenia, do takiego spojrzenia na całą sytuację z innej perspektywy, a osoby, które być może, tak jak wspomniałem wcześniej, ulegli początkowo tej presji grupy, będą bardziej skłonne do wyrażania swojego zdania. Kwestią, o której nie można nie wspomnieć, są świadkowie, których było dwoje, a których zeznania początkowo były niezwykle istotne i sugerowały winę oskarżonego. Czy jednak na pewno? Pierwszym ze świadków był 75-letni mężczyzna mieszkający piętro niżej, który zeznał, że podczas tego zajścia najpierw słyszał słowa „zabiję cię”, a później huk upadającego na podłogę ciała. Drugim ze świadków była kobieta, która zeznała, że z mieszkania będącego vis-a-vis okna oskarżonego widziała ona, jak ten dźga ojca nożem. I mogłoby się to wydawać na pierwszy rzut oka całkiem prawdopodobne, gdyby nie jeden istotny element. Otóż podczas całego zajścia pomiędzy oknem oskarżonego a oknem tej kobiety przejeżdżał pociąg. Zatem po pierwsze, starszy mężczyzna rzekomo słyszał najpierw te słowa „zabiję cię”, a później ten huk upadającego ciała w momencie, kiedy za oknem jechał pociąg. Natomiast kobieta nie dość, że obserwowała całe zjawisko z dość znacznej odległości, to jeszcze przez okna będącego w ruchu pociągu. Skupmy się najpierw na mężczyźnie. Po pierwsze, jego wiek, czyli 75 lat, sugerować może, że jego słuch nie był już tak dobry jak u osoby 20- czy 30-letniej. Po drugie, najstarszy z przysięgłych, przysięgły numer 9, stwierdza, że bardzo dokładnie przyglądał się świadkowi i jawi się on według niego jako człowiek przestraszony, samotny i będący zawsze w cieniu. Zawsze był tłem i nagle zdarzyło się coś, co sprawiło, że z jego zdaniem ktoś się będzie liczył, że ktoś go będzie cytował, że będzie mógł zaprezentować swoje zdanie w tak doniosłym miejscu jak sąd, w dodatku w tak ważnej sprawie. Nie jest to powiedziane wprost, ale z zachowania przysięgłego można wnioskować, że on również jest podobną osobą, dlatego dokonał tak trafnej analizy. Zastanówmy się, czy w takiej sytuacji nie mógł on podświadomie, nieco moglibyśmy powiedzieć, skoloryzować tę swoją wersję wydarzeń w taki sposób, aby pasowała ona do tego, w co chciał wierzyć. Przecież krzyki w dzielnicy slumsów zdarzają się właściwie cały czas. Mógł być to krzyk dobiegający z zewnątrz. Wspominano o tym, że okno było otwarte, bo było bardzo, bardzo ciepło.
W dodatku ten przejeżdżający za oknem pociąg. Czy w takim hałasie, czy w takich warunkach da się wyodrębnić z taką pewnością dźwięk i stwierdzić, że było to akurat ciało, które upadało na podłogę piętro wyżej? Drugą kwestią związaną ze starszym panem jest to, że rzekomo po całym zajściu w 15 sekund doszedł on ze swojej sypialni do drzwi mieszkania, otworzył je i zauważył zbiegającego po schodach chłopaka. Problem w tym, że mężczyzna utykał, a taki prosty, amatorski eksperyment procesowy, który został przeprowadzony przez przysięgłego numer 8, dowiódł, że było to po prostu niemożliwe, a czas, którego potrzebuje utykający człowiek na przebycie takiej drogi, to ponad 40 sekund. Co ze świadkiem kobietą? Okazuje się, że jej zeznania też można zakwestionować. Jeden z przysięgłych podczas narady dostrzega na nosie innego ślady od okularów i przypomina sobie, że identyczne ślady miała owa kobieta podczas składania zeznań w sądzie. Zatem biorąc pod uwagę, że jej zeznania odnoszą się do pory nocnej, istniało duże prawdopodobieństwo, że na przykład wstając na chwilę w nocy z łóżka, również ich w tym momencie nie założyła i całe zdarzenie, pamiętajmy, przez okna jadącego pociągu obserwowała bez okularów. Warto wspomnieć, że ludzie, którzy są świadkami jakichś sytuacji, jakichś zdarzeń, najczęściej są tymi sytuacjami po prostu zaskoczeni. Działając w normalnych warunkach, kiedy chcemy coś dostrzec, kiedy chcemy na czymś skupić swoją uwagę, to wyostrzamy nasze zmysły na czy to dźwiękach, które chcemy usłyszeć, czy to obrazach, które chcemy obserwować. W przypadku, kiedy ludzie są świadkami pewnych sytuacji, często ekstremalnych, działa w tym czasie tak wiele bodźców, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego zaobserwować i wszystkiego zapamiętać. Później odtwarzając taką sytuację, ludzie skłonni są do tego, żeby wypełniać te pewne luki pewnymi elementami, które albo są zniekształcone w stosunku do tego, co miało miejsce w rzeczywistości, albo elementami, które w ogóle nie miały miejsca w rzeczywistości. I dzieje się to podświadomie. To nie jest tak, że ludzie wtedy kłamią, ludzie się po prostu mylą. Nie pomaga też sama kwestia bycia świadkiem, bo po pierwsze jest to sytuacja jednak w wielu przypadkach dość stresująca, a po drugie ludzie najczęściej w takiej sytuacji chcą pomóc, więc zamiast odpowiadać na pytanie nie wiem, nie pamiętam, formułują swoje zeznania w taki sposób, że naginają pewne elementy, żeby te zeznania tworzyły taki spójny konglomerat spostrzeżeń. Pamiętacie, jak na początku filmu wspomniałem, że narada odbywa się podczas najgorętszego dnia lata? Podczas obrad zauważyć możemy często wrogie bądź wręcz agresywne postawy wobec siebie mężczyzn, a udowodniono, że wysoka temperatura może wpływać na skłonność ludzi do zachowań agresywnych.
W jednym z badań podzielono uczestników na dwie grupy. Jedna grupa miała dokonać oceny i opisu osoby nieznajomej w pokoju, w którym panowała optymalna temperatura, natomiast grupa druga wykonywała to samo zadanie w pokoju, w którym podniesiono temperaturę do ponad 32 stopni Celsjusza. Jak się później okazało, uczestnicy z tego gorącego pomieszczenia nie tylko opisywali, po zakończonym badaniu nie tylko opisywali się jako osoby bardziej agresywne, bardziej zdenerwowane, to jeszcze w dodatku przejawiali większą wrogość wobec tej osoby nieznajomej, którą mieli opisać. Inna ciekawa obserwacja poczyniona przez naukowców dowiodła, że bardziej skłonni do używania klaksonów, do używania sygnałów dźwiękowych są ci kierowcy, którzy stoją w korku w samochodach, które nie są wyposażone w klimatyzację, niż ci, którzy podróżują samochodami klimatyzowanymi. A co z frustracją? Większość członków ławy przysięgłych na początku była przekonana, że głosowanie to formalność i bardzo szybko wrócą do domów. Niektórzy mieli już plany na wieczór, jednak przedłużająca się narada stanęła na przeszkodzie realizacji celów. Już w latach 30. ubiegłego wieku John Dollard sformułował teorię frustracji i agresji, która zakłada, że przyczyną zachowań agresywnych jest właśnie stan frustracji, który spowodowany jest zablokowaniem realizacji jakiegoś dążenia. Z każdą kolejną wątpliwością, z każdym kolejnym zakwestionowaniem pewnych kwestii, które jeszcze jakiś czas temu mogłoby się wydawać były nie do podważenia, kolejni przysięgli zmieniają swoje zdanie i w końcu pod koniec filmu mamy stosunek 11 do 1 na korzyść oskarżonego. Nieugięty pozostaje jedynie przysięgły numer 3, który pomimo tego, że nie jest już pod koniec w stanie w żaden sposób uzasadnić swojego zdania, nadal pozostaje przy początkowej postawie. Przysięgły ten również sprawiał wrażenie nieformalnego lidera, nieformalnego przewodniczącego. Był bardzo pewny siebie, krzykliwy, wręcz arogancki. Jak się jednak za chwilę okaże, była to jedynie maska. W początkowej części filmu dowiadujemy się, że ma on 22-letniego syna, z którym nie widział się od 2 lat, a ich stosunki nie były idealne. Dowiadujemy się również, że przysięgły postawił sobie za cel zrobienie z syna, w cudzysłowie, prawdziwego mężczyzny po tym, jak ten w wieku 9 lat uciekł przed bójką zamiast wziąć w niej udział. Efektem tego wychowania było to, że kiedy syn miał 16 lat, pobił ojca. Czy zatem konflikt z synem mógł zdeterminować podejście przysięgłego numer 3? Kilkukrotnie używa on w filmie zwrotu dzieciaki. Czy więc mając złe relacje z własnym synem, które były prawdopodobnie wynikiem jego stylu wychowania, twierdzi, że wszyscy są tacy sami?
You're not going to intimidate me. I'm entitled to my opinion. Rotten kids, you work your life out. No.
Not guilty. Not guilty.
Ostatecznie przysięgli dochodzą do porozumienia i po burzliwej naradzie opuszczają pokój. Czy jednak pozostawiają widza w przeświadczeniu, że podjęli słuszną decyzję? Biorąc pod uwagę słowa z początku filmu o tym, że w przypadku uzasadnionych wątpliwości przysięgli muszą wydać werdykt uniewinniający, wydaje się, że podjęli oni dobrą decyzję. W zasadzie zakwestionowane zostały wszystkie dowody, które pierwotnie świadczyć miały o winie oskarżonego. Nie pozostał żaden, który w jakiś taki zdecydowany sposób przemawiałby za tym, że dokonał on tego czynu. Natomiast reżyser pozostawił nas jednak w takiej trochę niepewności. Ten film nie daje takiej jednoznacznej odpowiedzi na to, czy chłopak był winny, czy też nie. Dlatego jestem ciekaw waszego zdania. Być może według was przysięgli powinni podjąć inną decyzję. Być może zauważyliście też jakieś inne mechanizmy, które wpłynęły na to, w jaki sposób wy ten obraz odbieracie. Jeżeli tak, to dajcie znać. Natomiast z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzednich filmów, to zachęcam do ich nadrobienia, zachęcam do subskrypcji kanału. Natomiast my widzimy się przy okazji kolejnego materiału. Do zobaczenia.